Andrzej Marek Grabowski. Żaba, żółw i żyrafa. W kraju Fantazjo Kuku na Muniu Bęc nad jeziorem Bzik rozciągają się wspaniałe lasy. Strażniczką tych lasów jest żyrafa Żaneta. Strażniczka lasów to bardzo poważne zajęcie. Od rana do nocy żyrafa sprawdza, czy lasom nie grozi pożar. Wiadomo, jak o to łatwo. Iskra z komina, leżąca w suchej trawie butelka lub nierozsądnie rozpalone ognisko i nieszczęście gotowe. Dzięki długiej szyi żyrafa może z góry obserwować las. Zauważa każdy obłoczek dymu. Żyrafa dysponuje też supernowoczesnym samochodem strażackim, którym w razie potrzeby pędzi na sygnale do pożaru. Na skraju lasu stoi mała chatka. Mieszka w niej małżeństwo. Żółw Georges i żaba Jacqueline. Mogłoby się wydawać, że to niedobrana para. Nic podobnego. Żółw i żaba to dwoje żartownisiów. Całe dnie upływają im na robieniu kawałów. Niestety nie zawsze ich żarty są sympatyczne. Ostatnio obiektem ich dowcipów stała się żyrafa. Żabę i żółwia bardzo śmieszy długa szyja Żanety. Ulubionym powiedzonkiem Żorża jest zdanie: Pani żyrafo, pani nie może istnieć. A żaba śmieje się: nie może żyć na świecie zwierzę, które ma tak długą szyję. Pani nam się tylko wydaje. Jednak żyrafa jest ponad te niemądre żarty. Nie zwraca na nie żadnej uwagi i uważnie wykonuje swoje poważne obowiązki służbowe. Należy zauważyć, że żółw Georges jest gadem bardzo energicznym. Zawsze ma mnóstwo spraw do załatwienia, więc całymi dniami gania jak zwariowany. To właśnie ten pośpiech żółwia doprowadził do nieszczęścia. Pewnego dnia, biegnąc lasem, żółw pośliznął się i z taką siłą stuknął skorupą w leżący obok ścieżki kamień, że aż iskry poleciały. Georges pobiegł dalej, a iskry upadły na suche, żółte liście.
Już po chwili tuż obok domu żaby i żółwia płonęła trawa. Dym zaczął wdzierać się przez okna. Żaba akurat gotowała zupę z bakłażana, gdy zobaczyła jęzory ognia. Ratunku, pożar! Zapiszczała. Chwyciła garnek i próbowała zalać płomienie zupą. Gdyby ogień miał poczucie humoru, zapewne długo śmiałby się z takiej gaśnicy. Niestety pożar nie tracił czasu na śmiech i szybko smalił ściany domu. Już wspinał się na dach, gdy nadeszła pomoc. Żyrafa Żaneta. Jej strażacki samochód z piskiem opon zatrzymał się obok chatki. Chlusnęła woda i po chwili pożar został ugaszony. Niestety dom żartownisiów nadawał się do remontu. Zwłaszcza dach, w którym ogień wyżarł spore dziury. Wyobraźcie sobie, że znowu pomogła żyrafa. Jak dźwig podnosiła papę i dachówki. Żaba i żółw oczywiście przestali się z niej śmiać. Można nawet powiedzieć, że żyrafa i żaba stały się bliskimi koleżankami. Bardzo często, gdy żyrafa patroluje las, na jej głowie siedzi żaba. Koleżanki opowiadają sobie najnowsze ploteczki. Bardzo miło i wesoło spędzają razem czas.